Dobry wieczór. Cześć. Siemanko. Dziś otwieranie Goodieboxa. Nie wszyscy wiedzą może, czym jest, czym jest to pudełko. Więc pokrótce powiem, że, że jest to taki boks, który zamawia się w modelu subskrypcyjnym. Co miesiąc w pudełku niespodziance są inne kosmetyki. Liczę na to, że w grudniowym, bo właśnie grudniowe otwieramy, będzie coś specjalnego. Nie zerkałam jeszcze, co w nim jest. Otwieram go po raz pierwszy. Choć mogłabym podejrzeć jego skład w aplikacji, ponieważ do tych pudełek, do tej subskrypcji przynależy również apka. I kiedy pudełko jest już u Was, możecie zobaczyć w aplikacji, co się w nim znajduje i poczytać informacje o produktach. Również w momencie, kiedy pudełko jest w drodze, możecie sprawdzić taki sneak peek tego, co się w nim znajduje. Ja tego nie zrobiłam. To nie jest materiał sponsorowany. I spróbujmy otworzyć.
Co istotne, każde comiesięczne pudełko z subskrypcji wygląda inaczej, ma inny kolor, inny gradient lub jego brak, ale każde z pudełek posiada tę charakterystyczną szufladkę, dzięki czemu może zostać wykorzystane ponownie. Ja już dość długi czas nie zamawiałam tych pudełek. Zrobiłam sobie przerwę od konsumpcjonizmu, ale w związku z tym, że powoli znów zaczęło mi brakować niektórych kosmetyków, uznałam, że a co mi tam, odnowię na chwilkę i zobaczymy, co przyniesie ten miesiąc. Okej, zaczynajmy. Okej, pierwsza rzecz to krem na noc.
Nawilżający. Ale w związku z tym, że mam jeszcze krem, a kolejny czeka w kolejce, nie będę go otwierać. Natomiast być może będzie okazja, żebym dała znać, czy jest spoko i jak się sprawuje. Wydaje się dość e, pojemny. Widzę, że jest to pełnowymiarowy produkt, a jeśli chodzi o to pudełko, no to bardzo często, e, bardzo często, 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 często e, pojawiają się takie wielkości podróżne, niepełnowymiarowe produkty. I oto jest właśnie taki niepełnowymiarowy produkt. E, woda micelarna Gosha. Super, bo akurat moja podróżna woda micelarna skończyła mi się niedawno, a bardzo często zabieram sobie takie małe travel e, size na wyjazdy i to niekoniecznie zagraniczne, tylko po prostu śmigam gdzieś na weekend i nie chcę zajmować dużo miejsca w torbie, więc wrzucam takie e, mini wersje kosmetyków, dlatego to akurat mi się przyda i będę korzystać z tego już niebawem. Maska do włosów nawilżająca.
Również produkt pełnowartościowy. Olejek do twarzy z niacyną, witaminą E, kurkumą, omegą. Oj. Raczej bezzapachowy, o takiej strukturze dość e, lepkiej. Również produkt niepełnowymiarowy. I z tego co widzę, to na opakowaniu nie ma wskazówek do stosowania. Będę musiała sprawdzić w aplikacji, gdzie te wskazówki bardzo często się znajdują. Lakier do paznokci. Pełnowymiarowy produkt. Wyprodukowano w Unii Europejskiej. Fajny, taki sylwestrowy. Ja co prawda robię hybrydy sama sobie, dlatego nie są zbyt udolne. O, o, o. Ale Myślę, że będzie w porządku i użyję go tak czy siak. Na stopy na przykład, bo tam robię rzadziej. Lub jak będę robiła sobie przerwę. I ostatnia rzecz. Mega fajna buteleczka, fajny design. Olejek pod prysznic i do kąpieli. Chill. Wyprodukowano w Anglii. Pomaga się zrelaksować, nawilżyć podczas naturalnej kąpieli. Pełen olejków, e, wspomaga gładkość, gładką i nawilżoną skórę. No i to jest taki sto mililitrowy produkt. A więc mamy olejek do kąpieli, lakier do paznokci, olejek do twarzy, płyn micelarny, krem na noc i maska do włosów. W tym trzy produkty pełnowymiarowe i dwa e, niepełnowymiarowe. We. I teraz tak, gdybym miała powiedzieć, z czego jestem najbardziej zadowolona, no kurczę, nie urzekło mnie to pudełko w tym miesiącu za bardzo. Najbardziej chyba z kremu na noc, ale czy na pewno to się okaże, dopiero jak go przetestuję. Maska do włosów może się przydać. Akurat jedna mi się skończyła, ale mam jedną jeszcze właśnie z, z boksa sprzed e, kilku miesięcy, która nie jest otworzona, więc ta będzie musiała poczekać. No i co? Chciałam zrobić dla Was e, to otwieranie pudełka, bo teraz mam zamiar przystopować z subskrypcją znowu. Dlatego, bo co za dużo to niezdrowo, a pomyślałam, że może to jest fajny pomysł do, na to, żeby Posłuchać dźwięków i zobaczyć jakieś kosmetyki, które są nie do końca typowe, no bo nie są dostępne w standardowych polskich sieciówkach, to znaczy mam na myśli sieciówki obecne w Polsce. I co? Jeśli chodzi o pudełka, to testowałam jeszcze Glossy Box kiedyś w pracy. Dostaliśmy takie boksy kilkukrotnie oraz, kurczę, jeszcze jakiś, nie pamiętam już nazwy, bo było to dawno temu, natomiast no, Gotti Box jest zdecydowanie najlepszy. No i mega fajny jest ten moment niespodzianki, kiedy faktycznie otrzymuje się coś, co do czego się nie ma pewności, co się znajdzie w środku. No, a są to rzeczy, których zawsze się użyje, a jeżeli nie spasują, można oddać przyjaciółce lub komuś z rodziny. No, to tyle. Dajcie znać, która rzecz z tych spodobała Wam się najbardziej, której byście najchętniej używali, a może któraś z nich miała najfajniejszy dźwięk. Dzięki i miłego wieczorku!